Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu B M W serii jeden o oznaczeniu osiemnaście i z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zapraszam. Wersja osiemnaście i, czyli pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności półtora litra, sto czterdzieści koni mechanicznych, automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na przednią oś. Samochód jest w kolorze białym, a kod lakieru to trzysta Alpine White. Samochód wyposażony jest w pakiet stylistyczny M, pełen pakiet Shadowline, reflektory w technologii L E D, czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamera cofania, grafitowe aluminiowe felgi w rozmiarze osiemnastu cali, panoramiczny elektryczny szklany dach, przyciemnione tylne szyby, funkcja dostępu komfortowego, asystent martwego pola w lusterkach zewnętrznych, elektrycznie składane lusterka, fotele sportowe, połączenie materiału oraz skóry, fotele regulowane elektrycznie, ponadto fotel kierowcy posiada pamięć. Cyfrowe zegary, wersja Live Cockpit Professional. Przebieg samochodu to osiemnaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt osiem kilometrów. Wielofunkcyjna sportowa skórzana kierownica, podgrzewana. Mamy tutaj również aktywny tempomat. Komputerem pokładowym sterujemy klasycznie przy pomocy pokrętła iDrive albo poprzez dotyk. Klimatyzacja w samochodzie jest automatyczna, dwustrefowa. Ponadto fotele z przodu są podgrzewane. Widok zza kierownicy. I przejdźmy sobie jeszcze do tyłu. Z tyłu mamy wyprowadzony nawiew powietrza, niżej dwa porty do ładowania i oczywiście dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w B M W serii jeden.
Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej czterdzieści siedem w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około dwustu samochodów używanych, marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.